No tak, wiadomo, duża impreza, to się pojawia dużo ciekawych pomysłów na zarobienie pieniędzy.
Wydarzenie. Kiedy dziewczyna będzie walczyć.
No, myślisz, że zginie? Szkoda, nie? Ładna była. Ależ scenizacja, kupa dymu. Jaśmina sobie spokojnie idzie z boku. Janek z przodu sobie biegnie z piłką. I dzień dobry, jest kolejny dzionek. Spędziliśmy tutaj na tej miejscóweczce bardzo fajną, spokojną noc. Dobrze, że ustawiliśmy się tutaj tak jakoś intuicyjnie na końcu tego parkingu, bo na początku tego parkingu, po chwilę po tym, jak już tu byliśmy zadokowani, przyjechał jakiś samochód typu Bejca, jakaś tam muzyczka, coś tam rozmowy, ale tak wiecie, na spokojnie. Poza tym tutaj w tych zabudowaniach gdzieś była jakaś impreza, ale my już mamy taki patencik, że odpalamy sobie wentylator, to rozprowadzenie ciepłego powietrza, tylko bez odpalania piecyka i ten szum fajnie łagodzi wszelkie częstotliwości, w sensie wypłaszcza, nic nie słychać z zewnątrz. No i z rana okazało się, że tu jest naprawdę bardzo fajna miejscówka, więc tak jak Krzysiek z Dorotą tą miejscówkę opisywali, tak dokładnie jest. Zobaczcie, jak to wygląda. Zadokowaliśmy się tutaj w narożniku, żeby spokojnie sobie tutaj stać, że móc za chwileczkę tutaj tą przyczepę zostawić. Tu mamy to i toje, więc jest jakaś tam infrastruktura i tu kawał placu asfaltowego, na którym wczoraj tutaj stały trzy kampery, teraz wszystkie się już pozawijały. Były to kampery zarówno polskie i niemieckie. Mam taką swoją teorię, że zarówno Polacy, jak i Niemcy przyjeżdżają na pola Grunwaldu i oni wszyscy teraz pojechali tam na, Grunwald, na Grunwald. Nawet Niemcy przyjeżdżają tutaj, żeby zobaczyć porażkę swoich rodaków Zakonu Krzyżackiego. <laughs> Dobra, chodźcie, pokażę wam jeszcze, co tu się dzieje. Przed jakby tym parkingiem bardzo fajne zejście do jeziora. Tradycyjnie, jak to w polskim meteo bywa, dzisiaj od godziny jedenastej, a początkowo nawet od godziny dziesiątej miało padać. Póki co jest godzina po dwunastej i cały czas świeci słońce, więc mamy nadzieję, że ta pogoda utrzyma się do godziny piętnastej, żebyśmy mogli zobaczyć pola Grunwaldu. Tu jest wjazd na parking, oj sorki troszeczkę za ten wiatr, a tu jest zjazd. Oczywiście nie jest to zjazd, żeby tu wjechać kamperem czy przyczepą, tylko do stipowania łódek. Jest tu bardzo fajna plaża z pomostem i naprawdę mega urokliwe miejsce. Pomościk to nie jest, wiecie, jakiś P R L i coś, co tam się rozpada jakąś rdzą, tylko fajny drewniany pomościk, widać, że całkiem nowy. Tu jest przestrzeń totalnie jakby fajnego dna, gdzie mogą się dzieciaki kąpać. A tu w koło już fajnie, wiecie, haszczory, kaczeńce i tego typu rzeczy.
Nawet poza tym pomostem jest jeszcze tam taki pomościk pływający, do którego, który mniemam jest zakotwiczony. Coś tam pisze, Wyspa Marzeń, do skakania sobie na bańkę. Mega fajnie tu jest. A jak dzisiaj przyszliśmy sobie tutaj z rana z Asią, to mimo że mieliśmy jakiś taki plan, nawet nie można powiedzieć, że plan, ale była jakaś taka, wiecie, koncepcja bardziej ze strony presji dzieci, że dzisiaj skoczymy na Grunwald i jutro będziemy już powoli wracać, a może od razu pojedziemy do Lęborka, coś tam, coś tam. To już dzisiaj Asia mówi, hmm, fajnie tutaj, może byśmy zostali tutaj kilka dni. Więc jest nieźle. Krzysiek, Dorota, dzięki za tą miejscówkę, fajnie, że ją sprawdziliście w styczniu i jest naprawdę kozacka. To zapraszam Was teraz do przyczepy, bo jest tam bardzo fajna akcja, którą już za chwileczkę zainicjujemy, bo dzisiaj jest bardzo specjalny dzień. Lights, camera, action! Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. W zdrowiu, szczęściu, w pomyślności, niechaj żyje nam. A kto?
Ja!
Jonasz! Woo! Jonasz ma dzisiaj jedenaście lat, staje się nastolatkiem.
W ogóle się tego nie spodziewałem.
Nie spodziewałeś się w ogóle, nie, dlatego siedzisz od trzech minut na dworzu. Woo! Ale poszło. Szampan wylewa się, to a smog jest w niej.
A ten gość mówi coś, o co mu chodzi.
Ale biba. Tort lodowy o smaku Oreo.
Lodowy?
Dokładnie tak, to są lody po prostu. Jeremiasz jak się cieszy, że Jonasz ma urodziny. Tak? Czekałeś na ten dzień, prawda? Tak. I moi drodzy, o to właśnie chodziło. Jonasz ma dzisiaj jedenaste urodziny i jest radość. Jest radość, na Grunwald jedziemy, bo to jest taka dla niego, nie niespodzianka, taki prezent dla niego postanowiliśmy tam spędzić. Jeżeli będzie padało, jedziemy do kina i będziemy fajnie ten dzień spędzać. A do was tradycyjna prośba, jak zawsze, kiedy ktoś ma urodziny, w komentarzach możecie pisać życzenia dla Jonasza. Będzie mu niezmiernie miło sobie to potem przeczytać. No i zgodnie z tym, co przewidziało Google, na trzy i pół kilometra przed polami Grunwaldu, Grunwaldu jest korek. Dobrze jest, bo jest dwunasta trzydzieści osiem. Inscenizacja zaczyna się o godzinie piętnastej, więc mamy dwie i pół godziny niecałe, żeby tam dojechać. Chyba damy radę. Spodziewam się, że jak tam przyjedziemy, to poza tym korkiem pewnie też będzie jakaś kombinacja, gdzie zaparkować. Ale jest git, bo za chwilę trzynasta, a nadal ciągle nie pada. Jeszcze tylko dwie godziny bez deszczu i będzie dobrze. Dobrze, po jakichś kilkunastu, może dwudziestu minutach stania w korku dojechaliśmy na pola Grunwaldu. Cisnęliśmy dalej, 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 bo były jakieś miejsca parkingowe, ciągle ktoś zapraszał, mówię, dobra, jedziemy jak najdalej, najwyżej wrócimy. I dojechaliśmy do parkingów, które są jakby dedykowane na tej imprezy, bo wiecie, po drodze mnóstwo takich prywatnych parkingów, typu zapraszam do sołtysa, nie, pięć złotych, coś tam. I tutaj parking kosztuje dwie dyszki za wjazd, więc całkiem spoko. Teraz troszeczkę pada, E, ale nam to nie straszne, bo żeśmy się poubierali w kurteczki, nawet mamy parasole, więc spoko. W tle, jak słyszycie, muzyka, która ewidentnie charak- charakterystyczna dla średniowiecza, także czuć od razu Grunwald, nie? Nie, cały lunapark tu jest po prostu składany, wiecie, jakieś karuzele, coś takiego zupełnie jak dla mnie niepasującego do całej tej tutaj inscenizacji. No tak, wiadomo, duża impreza, to się pojawia dużo ciekawych pomysłów na zarobienie pieniędzy. Rzekłbym, że pogoda jest idealna po prostu do takich akcji. Fajnie, bardzo się cieszymy, że tu jesteśmy. Jaśminie aż parasol wywiało. No i tyle, nie? Eee, także zmokliśmy i wróciliśmy. Trochę beka była, trochę płaczu, bo parasole wszystkie się połamały. Tani szajs z marketu, czy skąd to było w ogóle, nie? Nie wiem. Mieliśmy trzy parasole, mamy jeden. No, teraz e, klima włączona na dwadzieścia sześć, trochę się tu podgrzejemy, wysuszymy. No i siedzimy, no, poczekamy. Tam się trochę przejaśnia. Może będzie jakaś taka sytuacja. Mamy jeszcze półtorej godziny, że za chwilę się tutaj przejaśni. No i okej, cierpliwość popłaciła. Udało nam się wydobyć z samochodu i nie pada. Przejaśniło się. Jest godzina coś koło czternastej, więc mamy nadzieję, że do piętnastej się utrzyma słońce. Trochę mieliśmy emocji, trochę kłótni, różnych jakichś dziwnych akcji, ale to nieważne, jest życie z dziećmi. Julka się pyta, czy zawsze muszę mówić o tym, że ktoś się kłócił. No tak jest, no. Życia nie oszukasz. <laughs> Jaśmina szczęśliwa, już przebrana. Posuszyli, posuszyliśmy sobie troszeczkę rzeczy, kładąc je na nawiew na przednią szybę. Mam powiedzieć, że jesteś ubrana? Proszę bardzo. Moja żona nawet znalazła spódniczkę. Asia zmieściła się w spódniczkę Jaśminy, okej. Dobra, dochodzimy gdzieś do tego pomnika, a tu już się pojawiają jakieś militaria, różne jakieś takie rzeczy. rzeczy. Zgłębiamy ten teren, zobaczymy, co tu się dzieje. Jak zawsze na takich masowych imprezach, zawsze robimy to samo, ustalamy sobie jakiś punkt zbiorczy, jak ktoś by się zgubił. Tu przy tym pomniku się gromadzimy. O, tu. Okej, jest trochę po czternastej. Już się tutaj sporo ludzi gromadzi. Zobaczcie, teren jest idealnie wyprofilowany, także tu jest pod kątem. Więc tutaj tworzy się fajny amfiteatr do tego, żeby całe to pole bitwy oglądać. O, łapiemy moment. Idzie jakiś kolejny oddział. Tylko po fladze nie mogę wywnioskować, czy to są nasi, czy, czy, czy krzyżacy. Krzyżacy. O, to bardzo mi przykro. To przykro mi, no, że przegracie. Widzieliście ten oddział, nie? No dlatego byli, to, to nie było skupienie, to był smutek. Oni wiedzieli, że idą po raz dwudziesty czwarty na przegraną bitwę. <laughs> Tu się dzieje.
To też nie są nasi?
Nie, to na pewno, to na pewno nie są nasi.
Dziewczyna będzie walczyć.
No, myślisz, że zginie? Szkoda, nie? Ładna była. Jesteśmy już prawie pod samą barierką tutaj. Ludzi mnóstwo, ale jakoś wiecie, nie ma ścisku jak na Woodstock, na którym nigdy nie byłem. Ale no, tak mi się jakoś powiedziało. E, na razie rozłożyliśmy sobie kocyk, mamy jeszcze niecałe pół godziny do startu. Trochę ujęć z komórki, bo przynajmniej mam zooma, więc o, możecie sobie zobaczyć, co tu się dzieje. Aktualnie chyba król Jagiełło wjeżdża na swoją pozycję, tak mi się wydaje, ze swoją świtą, ze swoją obstawą.
Popcorn! Wyzwanie na wojnę. Popcorn! Wata cukrowa, popcorn!
<laughs> Wjeżdżają Krzyżacy, czyli obstawa Ulricha von Jungingena. Fajny lektor.
W głąb państwa zakonnego, nie szczędząc i mężów, i niewiast.
Krzyżacy biorą wieśniaków w niewolę. Ajajaj, ale mocno w ogóle. Inscenizacja jest aż tak realna, że oni nawet te domki chłopów, które tam są postawione, podpalają. Co prawda <laughs> chyba im to gaśnie. Chyba im to gaśnie. Ależ scenizacja, kupa dymu.
Wreszcie Bóg dał. Wojna!
Uwaga, teraz jest chyba akcja dwa nagie miecze.
Halo! Halo!
Jest! Muza. Kurde, jak jest cieplej, to to musi być fajna rzecz. Ja i znowu strzały lecą.
Jako lawina, która musi zetrzeć i zdruzgotać wszystko przed sobą.
O, ja cię sunę. Grunwald dwa tysiące dwadzieścia dwa. Pogoda nam nie dopisuje ewidentnie. Tak mniej więcej wyglądamy. Ta kurtka, którą trzymam na rękach, to jest Jaśmina. Tak wiecie, jak wyglądamy. Jaśmina. <laughs> Zmykamy. Jonasz, parasol numer trzy u, u, ucierpiał, koniec. Janek zawinięty w jakiś koc. Zwinęliśmy się w połowie bitwy, bo już zimno się robi, ale jeszcze na chwileczkę zatrzymujemy się, bo tutaj jest militaria są wystawione. Fajna frajda dla dzieciaków. Cóż tam ciekawego widać?
Zielone. Zielone.
Spróbuj. Przecież radę podnieść. <laughs> Na filmach to jak Rambo nosił, to wyglądało lżej. No, Jonasz, zakładaj.
Takie same były na tym laserowym paintballu.
Ciebie, co?
Aha. <laughs> Aha.
Przeciernik, to jest muszka.
O!
I niżej troszkę, żebyśmy mogli właśnie mieć te pole widzenia.
Wow, ale fajnie.
Dobrze. Fajnie, fajnie wygląda kokpit naszego samochodu. <laughs> Ja tak jadę, nawet nie widzę zegarów, <laughs> jaki lumpeks. Dobrze, że wyjechaliśmy trochę prędzej, bo już się tworzy korek na wyjeździe. Jak się skończy inscenizacja, to w ogóle będzie grubo. Tak się ucieszyłem, że wyjechaliśmy prędzej, że w korku nie będziemy stali, a już stoimy pół godziny w korku na jakiejś tam trzeciej ulicy z rzędu. Z pola wyjechaliśmy całkiem sprawnie, ale to jest cały system dróżek jednokierunkowych porobionych wokół pola. No i stoimy w takim korku, że o, Jaśmina sobie spokojnie idzie z boku. Janek z przodu sobie biegnie z piłką, bo przejeżdżamy jakieś pięć metrów na minutę. To jest tego typu korek, który totalnie stoi. Rusza się tylko czasami, więc oglądamy sobie Netflixa. Harmidom. Na specjalne życzenie naszego solenizanta, czyli Jonasza, wylądowaliśmy w Burger Kingu. I tutaj właśnie Jeremiasz rozpoczyna swoją przygodę z fast foodem, jedząc kawałki kurczaka nuggetsa.
Ze środka.
Wróciliśmy z Burger Kinga, w którym troszeczkę żeśmy się zasiedzieli. Całe szczęście droga powrotna, znaczy droga z Burger Kinga tutaj do, do naszej przyczepy, do miejscówki już przeszła całkiem sprawnie. Po drodze jeszcze jakaś stacja benzynowa, siku, coś tam, coś tam i jesteśmy. I zobaczcie, jak zmieniła się sytuacja na naszym kamperplacu. Prześliczny Iveco. Nie żebym był fanem takich ciężarowych kamperów, ale no, lakierek i w ogóle wygląda naprawdę zacnie. No i też na pewno imponujące jest jego wnętrze, w sensie, no bo to całkiem fajna kubaturka. A tutaj taki oldschoolowy kamperek, też fajnie, który wygląda jak przyczepa z silnikiem. Uwaga, wkręciła się fajna zabawa. Telefon na sznurek. Dwa kubki papierowe i tam, nie wiem, z pięć metrów sznurka. Jak Jonasz, słychać?
Już jest dobrze.
Fajnie jest w ogóle, bo jak jest naciągnięte, to ja czuję wibra- wibrację, jak cały ten kubek lata, jak Jaśmina mówi. Hmm. Nie wiem, czy słyszycie, jak tutaj Jaśminę słychać w środku. Nie, on tu słyszę fajnie, głośno i wyraźnie. Postanowiliśmy ro- rozwinąć tą myśl. Zrobiliśmy dwie linie. Jonasz mówi z jednego kubka do ucha Janka, a Janek mówi drugim sznurkiem do ucha Jonasza. No i, i tyle. I tyle, jeśli chodzi o kubkowy telefon. Ale przez chwilę była zabawa. Dziurki się wyrobiły w kubkach papierowych i tyle. Dzisiaj wylądowaliśmy w miejscowości Olsztyn. Sorry, znowu nagrywka telefonem. Byliśmy w przefajnym kościele Najświętszego Serca Pana Jezusa. Fajny, taki ładny ten kościółek w środku, w ogóle taki klimat. A teraz idziemy do kina. Kto z was pamięta czasy, kiedy nie było multiplexów, tylko kino to po prostu był budynek, wiecie, taki normalny, bez nadęcia, bez popcornów i tego typu rzeczy. Wchodzę do środka. Ale tu ładnie.
Mm. To jest kino. O, a tu jest kasa, dobra. Ej, ale tu jest świetny klimat w ogóle. I tu pewnie też co jakiś czas są jakieś koncerty, bo jest scena. Strasznie fajnie, kameralnie. Temat jest tego typu, że pan mówi, możemy sobie usiąść gdzie chcemy.
Mamy karmelowy popcorn.
Dobra. Dobra, otwieraj. Jakie, pud- jakie pudełeczko, ty, po prostu na zimno. Pan tego nie podgrzewał. Wow, rozetka się otworzyła. Uwaga, próba smaku. Jak?
Mm, ale dobry.
Dobre?
Mhm.
Bilet rodzinny, czyli od trzech osób w górę. czternaście zikona od osoby. Podjęliśmy z Asią decyzję, że zwijamy się już z tego miejsca dzisiaj. Co prawda już jest godzina coś koło dwudziestej, ale spróbujemy sobie coś dzisiaj prześmigać. W domyśle plan taki, że może dojedziemy nawet dzisiaj do Lęborka. Ale nie wiem, ogólnie jedziemy. Zmykamy stąd, już takie trochę jest... No jeszcze właściwie nie wiem, czy zmęczenie w ekipie. Jest?
Masakra.
Czemu jest masakra?
To idź zobacz.
No okej, ja rozumiem, że dzieci lubią się bawić w piasku, ale że w błocie? Ja rozumiem, że to robisz do integracji z Jaśminą. Rozumiem, że zaraz was obu wrzucam do jeziora.
Tak.
Karawanik na dziko. Błotko.